Cześć, siemano, z tej strony Rekin Megusiowy i zaraz pójdę.
Hej, cześć siemano! Hej, cześć siemano ogólnie. Hej, cześć <laughs> siemano.
Cześć, siemano, z tej strony Rekin Megusiowy i dzisiaj sobie gramy w Becon Simulator i to jest...
Tak, i czemu jak już jesz raz bekona, to już masz tyle pieniędzy?
Nie wiem. I to jest film, mówimy na trzy cztery.
Tak.
Tydzień daily!
Tydzień daily!
No właśnie.
Tak. Nie, nie pytajcie. Teraz włączyliśmy i nagle... Chuj.
Czemu ja mam trzy tysiące?
Kmek, wiesz, ja mam haki?
Czemu?
Pokażę ci.
Poczekaj. Ja tutaj kupuję...
Widzicie go, widzowie?
A jakiego, jakiego masz bekona w ogóle?
Ja mam normalnego.
Ja mam, kupiłem.
Ja mam bekona, już ci mówię jakiego. Ja mam bekona tęczowego.
A ja tęczowego? Jak? A za ile?
Nie wiem.
No to sprawdź.
No ale nie wiem, on jest za trzy tysiące sześćset.
Serio?
No. Patrz, jaki on jest dobry.
Ale ja mam dużo miejsca.
Nie pytajcie, widzowie, czemu my jesteśmy w go proszy, ale my go łączyliśmy i nagle mamy tak. To jest głupi odcinek, no ale fajny.
O, jajka są do kupienia.
Wiem. Patrz, pokażę, pokażę ci coś.
Poczekaj, tu jest za Robux.
Poczekaj, pokażę ci coś. Patrz na mnie.
Co ty robisz?
Ja mam admina na X.
A ja też nie, no Hanta na pewno masz admina.
No, no a jak?
Ej, to ja też mam admina.
Nie masz.
Latam.
No bo ja ci moc lakania.
Co?
Ja ci moc lakania.
Hanta na pewno.
Ja skąd wiesz?
No bo wiem, bo teraz sprawdziłem.
A czemu ja mam jakiś zakruty bekon?
Poczekaj, ja... Zatruty?
No, taki jak babusz.
Już czemu ja mam sto siedemdziesiąt tysięcy widzowie? dwieście dwadzieścia osiem.
Gemy, czemu ja lakam ciągle? Ja zaraz robię rebirfa.
Jezu, to...
Wiecie, my go łączyliśmy i nagle go wklejemy tysiąc kasy.
No.
Gemek, chyba nagrywamy z innej gry.
Czemu? Nie, to jest fajna.
Fajna, ale bardzo szybko.
A ty przestałeś nagrywanie?
Nie.
Tymek.
No.
Jestem bekonkiem, bez ucha.
Widzowie, ale, ale to jest mega dziwne, widzowie, bo ja nagle e, dołączyłem z Januszem, a nagle jesteśmy tacy to drogi.
No?
To jest mega dziwne. Ile masz kasy?
To się robi. Ja mam, zrobiłem rebirfa.
Zrobisz ryby, tak?
No?
A ile kosztuje? Dwa miliony.
Mm, dwa miliony.
O, skąd masz?
U Janusza.
To jest jajko, ale... A tu są jajka do kupienia.
Gdzie? To
Za dwa miliony, jeden bilion, za jeden i pół biliona, za bilion.
No ser! Nie, jaka gra jest babuszkowa.
O, tu jest, tu jest, tu są jajka. Za ile?
Jaka gra jest Tymek babuszkowa.
Nie, pusto.
Nie pytajcie, czemu ja ciągle mówię, że jaka gra jest babuszkowa.
Jajka.
To jest moje słowo.
Common.
Jako czekaj.
Common. Ja kupuję... Ej, a ty nagrywasz? Bo ja tak.
No. Bilion. Miliard. Bilion.
W ogóle nie pytajcie, jaki mam skin.
<laughs> To jest Tymek po roku z Rosji.
O, tra- A w ogóle ja trafiłem ten, Uncommona.
A gdzie się kupuje jajka?
Uncommon znów.
A gdzie się kupuje jajka?
Ej, tu jest za sześć procent. E, jak się kupuje tam, gdzie jest boss?
Tu?
Ej, a to jest boss? To jest teleport do bossa chyba, widzowie.
A kupujesz? To są takie dla nubków jajka.
Widzowie.
Nie, to kosztuje ile?
Jest za jeden bilion.
Dobra, kupuję go. I co mi wypadnie? Come on!
Ja mam Uncommony dwa.
Ja już prawie
O kurde, już
I mam Commona!
wygadałem. Ja mam jeden milion.
Czemu?
Nie wiem, ale co? Jest jeden...
Come on!
Okej. Okay. Jeden repi... Dobra, robię już rebirfa.
No ja już zrobiłem. Come on! I pewnie... Come on!
Jezu, jak mało pieniążków mam. O!
I... Come on! Same commony. Tutaj. Raz.
Tutaj Widzowie, ja tutaj będę zbierał diamenciki.
Już dobrze. Equip. Equip.
Ej, fajna nawet ta gra.
No, na początku była taka sobie.
Nie, nie aż tak zła. Becon Simulator.
No.
Nagle Franek wpisuje e, w Robloxie.
<laughs> No, bo, bo nie pyga, nie pykajcie sobie. Ja, to jest bardzo złe.
Boże, ile ja dostałem? dwa tysiące.
Jak zrobić, żeby można było więcej lagać?
Nie wiem, nie da się.
Bez sensu. Ja wiem, jak fajnie skakać, ale oszczędzać ten fly. Po prostu ja klikam.
O kurde, za Robuxy to chciałem coś kupić prawie.
Jak mojego Robux.
Nie mów.
<laughs> Ja mam sto siedemdziesiąt Robuxów, ale nie chcę ich wydawać.
Ej, o, to nie kupuj tylko peta, co jest za siedemdziesiąt.
A tego, którego już... A, go ja kupiłem. <laughs>
Ej, ja kupuję Rare Egg. Kupiłem. Ej, jakiś kupsko.
Co ty mówisz?
No kupska. Dwa kupska mi wypadły.
No dobra, ryzykuję nagrywki.
A ty w ogóle nagrywasz?
No?
Uf. Dziobki. Ej, ale one są mega mocne.
No go!
Jednak nie, jednak nie kupska.
Przeskaniesz?
Ała. Co?
Przeskaniesz? Czemu mnie wyrzuciło w kosmos?
Jak to?
No nie wiem, odbiłem się o ścianę i mnie wyrzuciło w kosmos.
Jak?
Jestem na piętnastej krainie!
Na jakiej?
Piętnastej!
Jak?
Bo mnie wyrzuciło w powietrze! <laughs> Co już? Wyrzuciło mnie w powietrze. Kujajko jest saksy biliardy.
No wiem.
Nie spakuj go ciebie. A gdzie jest kalaporgie? Na wyspy?
Ale jak ty tam się dostałeś?
No nie wiem, odbiłem się jakoś od ściany i mnie wyrzuciło w kosmos.
Widzowie, widzowie, ja to zobaczę na filmie.
Ale to było... Ja się odbiłem od ściany i mnie wyrzuciło w kosmos. Naprawdę. I se prank, bro! Pik! Um, pik, rare, znaczy uncommon.
Ja prawie ci wierzyłem, ale przez chwilę myślałem, a ty mnie prankujesz, to ci będę kłamał.
Muszę, muszę mieć drugiego uncommona. <laughs> No nie.
A wiesz, że ja mam, ja kupiłem rare e, egg, czyli jajko.
Ja też kupiłem Janusza.
A w ogóle ja muszę kupić bekony.
Bekony kupuj Janusza.
Jezus.
Co ja robię?
Nie pytajcie widzowie, dlaczego ja, Janusz mówi ciągle Janusz. Czemu jest pizza bekon?
No bo jest.
Jezus, ile ja tu bekonków kupuję?
Bo to jest Becon Simulator. Wiecie, by...
Dwa miliony mam.
Kwa... Kwa... Kto? <laughs> Jak miałem? Co jest? Kan, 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 kan.
Dobra, ja kupuję rare jajko.
No, skupiłem rare jajko. Ja prawie kupiłem coś.
Ja już kupiłem... Ja kupiłem trzy razy już rare jajko.
Tu mieszkam na krainie. Tu mieszkam na krainie.
Uncommon! Uncommon, widzowie. A uncommon to jest świnka. A świnka to jest za dziesięć procent.
Ja mam świnkę.
No?
No.
Ja kupię...
O nie, <laughs> mi się coś przypomniało.
Ja muszę trafić rera.
Ja będę kupował jajko z krainy.
Hmm?
No. I to jajko jest dobre, chyba. Mam nadzieję. Kosztuje pięć, dziesięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy. Common.
Ja zaraz robię rebirfa.
Kurczak mi wypadł i to jest common.
A gdzie ty jesteś?
Na innej krainie.
Gdzie ty jesteś?
I kurczak.
Na innej krainie?
Kurczak. Opłaca się, bardzo się opłaca iść na kolejną krainę.
Gdzie do ciebie? Czemu?
Wiesz, ile common ci daje? Mi dziesięć razy pieniądze, ke, ke, kryształki i dwadzieścia razy pieniądze.
Ile?
Ja idę robić rebirfa jakby to.
Już?
No? Ile rebirf kosztuje?
sto czterdzieści milionów.
A, go jeszcze nie mogę.
No właśnie. Coś mnie zdziwiło.
Ale już właśnie idę robić.
Co?
No i go sobie rebirtha.
Ja jestem w drugiej krainie.
Ja go ciebie zaraz przyjdę.
<gasps> Robię już rebirfa.
No właśnie już idę.
Dobra, robię już rebirfa, ale najpierw kupię jajko.
To ja już idę robić rebirtha.
To jest epic. Uncommon, kaczka.
Nie wypadku Janusz.
Czyli?
Nie wiem. Nie, nie pykaj. Wiesz co, już przegrałem dwadzieścia i mam już pięćdziesiąt.
Ja ty trafiłeś jakiegoś commona albo rera w tym jajku?
Nie, komona.
Ja trafiłem rera.
Ile ci daję?
On mi daje trzydzieści razy.
No, wszystko?
No.
To wiesz, że ja już przegrałem i kupuję wszystko wszystkiego i wszystko wszystkiego.
Ja mogę teleport. Ej, teleport do Islandii drugi. Ale nieźle.
A gdzie jest teleporty?
No masz takie, jak się to nazywa? Nie.
Portale?
To takie jakby portale. Pack, nie. Sel, nie.
A w ogóle Gymek w Kokres Kapili, Kolakanie, Oksoka Symulator.
Nie wiem gdzie. A czego?
Okso, Kolakanie w Kapili Oksoka Symulator.
Że Xbox?
Bo w, w, co?
Xbox Simulator?
Soka Symulator!
A to ja tego nie grałem chyba.
No nie grać. I właśnie tam było, że tak samo się lakało. Bo masz pukalkę i wypuszczasz kas. A tam tak samo było.
A. Hmm?
No. I poczekaj.
Dobra, ja robię rebirfa.
A już dawno zrobiłam.
A ty zrobiłeś rebirfa?
No.
A tu teleporty!
Gdzie są?
Teleporty są, jak jest spawn, to się idzie prosto ciągle. Tam pisze teleport.
A. Czemu bekon nie ma niczego?
Ja otwieram jajko i co mi wypadnie? Komu? Łe. I kamerka mi się popsuła w ogóle.
Ale komu jest dobry?
No dobry. Equip. No, klikam equip. No nie mogę kurczaka ruszyć, equip. Już mi się kamerka naprawiła nawet. Uncommon! Kaczka! To jest uncommon.
Ale jest głodny. Kofi, jak ja nagram ten daily, to...
To i jest.
No.
<laughs> Bo...
Wszyscy youtuberzy. Zawsze youtuberzy robią coś takiego. No w sumie ja też jestem, Janusz. Zawsze youtuberzy robią coś takiego, że jak kończą nagrywać, to idą coś zjeść, jakiegoś batonika czy ten.
I to serio?
No.
A czemu to jest jakiś kipek, który jest mniejszy od mojej kaczki?
Nie.
No serio?
Jakiej kaczki? Jakiej kaczki?
No mojego sysaka.
Ty masz kaczkę?
No mojego sysaka w grze.
No wiem, ale masz kaczkę?
No kurę. <laughs>
A masz żółtą?
Nie.
A. To ja mam... A to ile ci daje?
A moja kaczka mi daje, ale uncommon?
No.
dwanaście razy gemów i dwadzieścia pięć razy pieniążków. <laughs>
Ej, widzowie.
Ja jem fokorówkę, fo, ro, fokorówkowe, nie kaktusowego bekona.
Widzieliście, co tam pisał na skrzyni? My to samo robimy. Widzowie. My to samo robimy, widzowie.
Co ty robisz?
Nic.
Powiedz.
Mm. Mm. Możesz zobaczyć sobie na nagraniu.
Jak będę robił?
Co?
Tylko to jest na nagraniu. Poczekaj, widzę. Ja zbieram...
Ty to obejrzysz?
Nie, nie, nie.
Ty to obejrzysz?
No.
Ale nie będziesz wiedział, jaka to minuta.
Go będę oglądał cały odcinek.
A kurde, wystrzeliło mnie w kosmos!
<laughs> Dobra, widzę. Tym miłym materiałem kończę ten odcinek. Trzymajcie się. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Pa!